Kim jest Jacek Murański? Na kogo powołuje się premier polskiego rządu?
Niech żyje Partaj twój szwab! Ale
Dobra.
A?
Na razie, na razie, śmieciu.
Mela ci na ryj, ty!
Ty, ale my się ciebie nie boimy. Co ty? No to by się coś my się ciebie nie boimy.
Prujesz się! Prujesz się! Właśnie się sprułem ci!
Nie pomawiaj, kurwa, człowieka.
To wielokrotnie skazany przestępca i patostreamer.
Cały Wałbrzych wie, co ty robiłeś.
Pan już został w pierwszej instancji skazany, w drugiej instancji skazany.
Masa, masa, siku, masa, masa, siku.
Jacek Murański, nowy autorytet Trzaskowskiego. Stop patowładzy Tuska.
No i to nazywa się tutaj oczywiście wiarygodny świadek Tuska. Pozdrawiam.